Tutaj na Płaskowyżu Głubczyckim żniwa jeszcze trwają. Oceniam, że około 20-30% jeszcze zbóż zostało do zebrania, no głównie pszenicy ozimej. No i wykorzystujemy właśnie dobrą, sprzyjającą pogodę, no i kończymy właśnie żniwa zbożowe. Można ocenić, że parametry jakościowe pszenica zbierana obecnie dotrzymuje. Wprawdzie pszenica młócona przed deszczami miała parametry jakościowe lepsze, szczególnie białko, gluten, gęstość. Teraz te parametry się obniżyły, ale nie na tyle, żeby dyskwalifikować ją do poziomu pszenicy paszowej, czyli dalej jest to w minimalnych parametrach pszenica konsumpcyjna. Rok jest korzystny pod względem ekonomicznym dla zbóż, dla płodów rolnych. Pszenica kosztuje powyżej 800 zł, nawet i więcej, więc myślę, że powinni być rolnicy zadowoleni z ceny, tym bardziej, że no też ilość plony są też pozytywne, bo ponadprzeciętne. Też można tutaj oceniać, że zbieramy powyżej 8 ton średnio z hektara dobrej jakości pszenicy.
Żniwa w Top Farmsie w tym roku zaczęliśmy 22 sierpnia od zbioru rzepaku. 25 sierpnia do zbioru doszła nam pszenica ozima. Łącznie do zebrania w tym roku posiadaliśmy około 5300 hektarów. Aktualnie jesteśmy na 80% wykonania, także zostało około 850 hektarów nam jeszcze do zebrania zbóż. Są to głównie zboża jare oraz część pszenic ozimych z przeznaczeniem na nasiona, czyli produkcja materiału nasiennego. Jak dobrze pójdzie, jeżeli pogoda wytrzyma, to powinniśmy w niedzielę skończyć żniwa. Do zbioru w tym roku posiadamy 18 kombajnów. Te kombajny podzielone są na takie trzy ekipy, po 6 kombajnów, trzy takie brygady, no, które są rozproszone po całym rejonie i zbierają poszczególne gatunki, czy to jęczmień, czy pszenicę, czy rzepak. Jeżeli chodzi o plony, to rzepak był zasiany na areale 1500, ponad 1500 hektarów. Średni plon, jaki uzyskaliśmy z całości, to jest 4 tony 112 już materiału netto. Jeżeli chodzi o poszczególne pola, oczywiście wyniki też były dużo lepsze. Niektóre pola udało się zebrać z wynikiem około 5 ton z hektara, także plony w tym roku bardzo dobre. Jeżeli chodzi o plony pszenicy ozimej, to również na razie jest bardzo dobrze. Na ten moment średni plon to jest powyżej 8 ton, 8,3.
tony z hektara. Natomiast no też niektóre pola około 10 ton, nawet ponad 10 ton nam zaplonowały. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z tegorocznych zbiorów. Jęczmień jary to jest poziom plomu około między 7 a 8 ton, w zależności od stanowiska i regionu. Niestety przez niektóre pola po prostu przeszedł grad. No i tam mamy też straty z tego tytułu od, można powiedzieć, 8 do nawet 25%. Tak, te żniwa są takie, można powiedzieć, podzielone w tym roku. Był taki tydzień omłotu, jak zaczęliśmy. Następnie był taki niecały tydzień przerwy z powodu deszczu. W zeszłym tygodniu spadło nam bodajże w czwartek około 60 litrów wody. No i to spowodowało taką dłuższą przerwę. Jak już zboża doschły, to później takie były dni przekropne, popadało tu 4, tu 5 litrów, tu 6 litrów. No i niestety to powodowało, że te zboże gorzej dosychało, nie mogliśmy wjechać. Z tego też tytułu, no, że mamy dużo plantacji nasiennych, ten materiał musi być suchy na polu, nie możemy go dosuszać, także czekaliśmy na tą wilgotność powyżej 15%. Natomiast jeżeli chodzi o jakość właśnie, to nie widzimy tutaj jak na razie, nie obserwowaliśmy pogorszenia. Parametry są bardzo dobre, także jak na razie te opady nie spowodowały jakiegoś pogorszenia, jeżeli chodzi o jakość.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.